Do, do, re, mi, mi, fa, tę melodię każdy zna. Do, do, re, mi, mi, fa, każdy gamę zaśpiewa. Do, re, mi, mi, fa, sol, sol, la, si, si, do, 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 si, la, la, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Re, mi, jesteśmy nutki małe, sol, la, si, śpiewamy sobie gamę, fa, podziało nam się gdzieś, znajdzie i ze sobą weź. Ja do, do, ja re, ja mi, mi, ja fa, fa, ja so, so, ja la, la, ja si, si, ja do, do. Mało nas do pieczenia chleba, tylko nam, tylko nam lauryku potrzeba. Dużo nas, dużo nas do pieczenia chleba, tylko nam, tylko nam Emilki nie trzeba.
Zapraszam dzieci, które dokładnie rok temu prezentowali się tutaj przed publicznością, czyli uczniowie klasy drugiej.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzywkami nasze budki, hopsa, hopsasa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak. Gdy ktoś błądzi, to trąbimy, tru, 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 tru. Gdy ktoś chce, my to uśpimy, lu, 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 lu. Gdy ktoś krzyknie krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze nie zahutka. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lasach zielonych, zielonych. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień Nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum tarara bum. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum tarara bum.
Kiedyś ziemia od czystości się błyszczała, kiedyś niejedna dusza na jej widok oniemiała. Teraz jest przez człowieka brudna i zniszczona i niechroniona.
Niech wszystko będzie w ładzie, bo nie chcemy przecież ulec zagładzie. Świecmy i dzieci, i młody, stańmy w jej obronie, żeby podlegała skowinej ochronie.
Szumią w lesie stare drzewa, kos piosenkę z nami śpiewa. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on, din don, din don. Siedzi czyżyk na gałązce, szpak zaprosił go na koncert. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on, din don, din don.
Idzie ścieżką gąsienica, kolorowa tajemnica.
Krótki nóżek mnóstwo ma. Jedną robi nam papa. Do widzenia, do widzenia, czary mary, już mnie nie ma. Nitką się owinę cała i przez zimę będę spała. Gdy ochłodzę się nad wodę, będę spała jak śpiwoda.
Już się niby nic nie dzieje, kokon się na wietrze chwieje.
Gąsienica w środku śpi, żab zasnęła wszystkie drzwi. A na wiosnę patrzcie teraz, ktoś w kokonie drzwi otwiera, kiwa do nas skrzydełkami.
Kto to jest, powiedzcie sami.
Motyle, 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 jest ich w ogrodzie tyle. Nad kwiatami wiodą igraszki, czerwieńczyki, żeglarze, mądraszki. Leciuteńkie, lotne, kolorowe, dławie oczka i królowe. Piją nektar, zapylają kwiaty, nie będziemy ich łapać do siatki. Pędzle, farby, kolka kolorowa, dziki, motyle malować.
Czasem pada albo siąki deszcz, kapuśniak, zimna mrzawka, świat, pogoda nieprzyjemna jak szczypawka. Wtedy biorę czyste kartki bursztynowe Żółte, złote, na słoneczną wycinankę mam ochotę. Po tablet się stuka, stuku, stuku, stuk. Stuku, stuku, stuk, stuk, stuku, stuku, stuk. Po table się puka, puku, puku, puk. Puku, puku, puk, puk, puku, puku, puk. To nasz doktor dzieciom leczy sosnę chorą, tępi on szkodniki, szuka ich pod korą. On w lesie stuka, stuku, stuku, stuk. Stuku, stuku, stuk, stuku, stuku, stuk. Popatrz niebo błękitne, popatrz wiatr goni chmury, wiosna zieleń tu kwitnie. Jesień ma kolor purpury, ziemio rodzinna, ziemio ojczysta. Jesteś w powietrzu, wodzie i liściach, tyś naszym domem, szczęścia iskierką i najpiękniejszą naszą piosenką.
Tata, to jest mój tata, pracowate dłonie ma, naprawdę życie dobrze zna. Nawet na końcu świata taki ktoś nie znajdzie się, jak mój tata. Choć zmęczenie czasem ma na twarzy, dobre słowo zawsze dla mnie ma. Nawet gdy jest źle, on przytuli mnie. Świat dla siebie, to mój tata.
A teraz poproszę uczniów klasy trzeciej, dzieci, które zaczynały projekt właśnie, to im było najtrudniej. One właśnie zgłębiały tajniki naszego projektu. Serdecznie zapraszam.
Kółko, kreska, kwadrat, kropka, Malował pędzel kotka, cały czarny jest ten kot, a pod kotem wyrósł płot. Smutek na płotek, ogonkiem kręci młynki, smutek na płotek i robi śmieszne minki. Gdy lekcja się skończy, w prezencie dam go mamie i mleko na spodku dostanie na śniadanie.
Na koniec zaprezentujemy się jako zespół taneczny. Zatańczymy i zaśpiewamy polski taniec ludowy krakowiaczek.
Dziękujemy wszystkim zebranym za udział w naszym dzisiejszym pokazie efektów.
Dziękuję, kochane dzieci. Jestem pod wrażeniem waszych zdolności, pięknego wykonania. Chciałam wam bardzo serdecznie podziękować, no a najbardziej to pani, która tutaj wyszła z siebie, dała całą zdolność, przede wszystkim za ten piękny program.
Właśnie. Zdjęcie do kroniki szkolnej. Dziękujemy bardzo. I na zakończenie chciałabym jeszcze dodać, że uważam, że w tej szkole nie skończy się na tym, że tu są tak kreatywni nauczyciele, pani dyrektor, że to będzie dalej szukanie w internecie, następne projekty, które przyniosą takie właśnie prace, przyniosą coś, co zostanie w szkole, a przede wszystkim w was dzieci, bo później z tych dzieci to wyrosną liderzy. Ja myślę, że kiedyś, jak my już będziemy starzy, to popatrzymy na kogoś, kto będzie może znanym politykiem, może znanym aktorem lub piosenkarką, że to stąd, z Zamchu, że byli to oni prowadzeni przez rękę, przez którąś z wychowawczyń, czy przez daną dyrektorkę. Życzę Państwu tego, rodzicom, nauczycielom i Wam dzieci. Dziękuję bardzo.